Cześć, jestem Łukasz, witam Was na kanale ITHardware. Dzisiaj jest luty, więc zaczynamy z kolejnym zestawieniem polecanych zestawów komputerowych. A czy się coś działo? Raczej dopiero będzie, ale zobaczmy. No niestety to jest jeden z tych miesięcy, gdzie nie jest to dobry czas na zakup nowego zestawu komputerowego. Przynajmniej jeżeli chodzi o kompletny cały zestaw. Niestety tutaj proponuję poczekać na premierę nowych kart graficznych, czyli R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt i pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, która będzie dwudziestego lutego. Zobaczymy, jak wtedy będzie z dostępnością tychże kart graficznych oraz jak one będą się kształto-, kształtowały cenowo, a już wiemy, że niektórzy producenci będą te ceny jednak podnosić względem cen deklarowanych przez Nvidia, więc czy będzie tak dobrze i ciekawie? No tego nie wiemy. Oby te karty graficzne były w ogóle dostępne i żeby sytuacja się nie powtórzyła z tym, co widzieliśmy już kiedyś przy premierze kart graficznych R T X trzydzieści. Jeżeli chodzi o dostępność procesorów A M D Ryzen siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, to widzę, że na razie są dostępne i dostępność jest coraz lepsza ich. Cena około dwa i pół tysiąca złotych z haczykiem. Potaniał troszkę siedem tysięcy osiemset X trzy D, jakby ktoś jeszcze był zainteresowany tym procesorem. Więc no co, obecnie, tak sobie reasumując szybciutko, e, opłaca się kupować na razie zestawy tańsze do pięciu tysięcy złotych, a to co wyżej, czekajmy na dostępność tych kart i zobaczymy, w jakich będą cenach. E, także lecimy z pierwszym zestawem za dwa tysiące złotych, dwa i pół, bo troszkę podrożało. Zaczynamy. Dobrze, zatem pierwszy zestaw za dwa i pół tysiąca złotych. Słuchajcie, tutaj większych zmian za bardzo nie można się spodziewać. Mamy tutaj A M D Ryzen pięć osiem tysięcy pięćset G, do tego chłodzenie powietrzne Endorfifera pięćset dwadzieścia milimetrów. Płyta główna to ASRock B sześćset pięćdziesiąt M P G Lightning, szesnaście gigabajtów pamięci RAM D D R pięć, pięć tysięcy dwieście megaherców Kingston Fury, Lexar terabajtowy N M siedemset dziesięć i zasilacz Endorfy Vero L pięć sześćset watowa jednostka z osiemdziesiąt plus brąz i do tego obudowa Fury Shobo S H cztery R G B Black. Za coś zapłacimy dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt. Kolejny zestaw to mamy za trzy tysiące złotych i tutaj mamy już platformę Intela, czyli mamy tutaj i piąteczkę, wiecznie żywa i piąteczka dwunastej generacji. Muszę Wam powiedzieć, że no za te pieniądze ciężko znaleźć coś bardziej rozsądnego. Oczywiście mam tu jeszcze Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset, ale o nim będzie za chwilkę. Także zostańmy jeszcze na tym naszym Intelu, który w tych czasach jeszcze spokojnie daje radę. I słuchajcie, mam tu tego płytę na chipsecie B siedemset sześćdziesiąt M od Gigabyte'a D S trzy H. Tutaj mamy pamięć D D R cztery Lexara już o pojemności trzydziestu dwóch gigabajtów w dwóch kościach dwa razy szesnaście, tysiąc sześćset megaherców.
Karta graficzna to Sapphire Radeon R X siedem tysięcy sześćset Pulse Gaming, osiem gigabajtów pamięci RAM G D D R sześć, do tego terabajtowy dysk S S D od Lexara N M siedemset dziesięć, zasilacz taki sam jak poprzednio, czyli Vero L pięć sześćset watów, obudowa również taka sama, czyli Fury Shobo S H cztery. Za całość zapłacimy trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa złote. Za trzy i pół tysiąca złotych, jak wspomniałem przed chwileczką, e, mamy też alternatywę na A M D i mamy tutaj Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset. On kosztuje obecnie pięćset dwadzieścia dziewięć złotych i troszkę podrożał, bo jeszcze nie tak dawno można było go wyrwać za niecałe trzysta pięćdziesiąt złotych, jakby w wyprzedaży w listopadzie. E, więc kto kupił wcześniej, zaoszczędził. E, natomiast za chłodzenie mamy tutaj Endorfy Fera pięć, płyta główna z chipsetem B pięćset pięćdziesiąt od M S I, wersja A Pro. Oczywiście pamięć D D R cztery, jeszcze jak mamy platformę A M cztery i mamy tutaj Lexar trzydzieści dwa gigabajty w dwóch kościach trzy tysiące sześćset megaherców. Karta graficzna to GeForce R T X czterdzieści sześćdziesiąt WindForce z ośmioma gigabajtami pamięci G D D R sześć. I tutaj już tak samo Lexar terabajtowy N M siedemset dziesięć, zasilacze Vero L pięć, ale o mocy siedemset watów. No wiecie, lepiej, żeby było troszkę zapasu na przyszłość, jakbyście chcieli zmienić kartę graficzną. E, obudowa to też tutaj zmiana Genesis Dioxide sześćset pięć F. Oczywiście alternatywnie mamy tutaj Chieftec'a Apex R, jakby kogoś interesowała troszkę inna obudowa, też bardzo fajna. I za całość zapłacimy trzy tysiące siedemset dziesięć złotych. Za cztery tysiące złotych zostajemy przy Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset i tak naprawdę z takich zmian, no to jest głównie karta graficzna i tutaj zmieniamy na kartę graficzną na GeForce'a R T X czterdzieści sześćdziesiąt Titanium od Inno trzy D, więc karta nieco wydajniejsza, no i też droższa, bo tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć złotych za samą kartę graficzną, a razem zapłacimy cztery tysiące sto osiemdziesiąt jeden złotych. Za pięć tysięcy złotych tutaj dobrym wyborem będzie i piątka dwunastej generacji L dwanaście tysięcy sześćset K F, czyli mamy z odblokowanym mnożnikiem. Jest to dość wydajny procesor, nawet jak na te czasy, spokojnie go możemy jeszcze podkręcić, dlatego też mamy tutaj Fortisa piątkę z wentylatorem sto czterdzieści milimetrów, do tego płyta główna M S I B siedemset sześćdziesiąt Gaming Plus Wi-Fi, czyli już mamy moduł Wi-Fi, słuchajcie. Pamięci to już D D R pięć, czyli Lexar trzydzieści dwa gigabajty, sześć tysięcy megaherców. Karta graficzna Sapphire Radeon R X siedem tysięcy siedemset X T Pulse z dwunastoma gigabajtami pamięci wideo G D D R sześć. Terabajtowy Lexar N M siedemset dziesięć jako nośnik naszych danych i zasilacz też tutaj już zmiana na lepszy model, na lepszą jednostkę, czyli M S I A siedemset pięćdziesiąt G L, oczywiście z, w specyfikacji A T X trzy kropka zero i wyższą sprawnością osiemdziesiąt plus Gold. Yy, obudowa jak poprzednio, czyli Genesis D X sześćset pięć F, bądź alternatywnie Chieftec Apex. Za całość zapłacimy pięć tysięcy dwieście czterdzieści cztery złote. Za siedem tysięcy złotych, no już tutaj zmieniamy na mm, też i piątkę, ale czternastej generacji, też z odblokowanym mnożnikiem, czyli czternaście tysięcy sześćset K F, która doda nam trochę więcej, e, jeszcze można powiedzieć, e, mocy obliczeniowej. Jest to procesor za tysiąc sześćdziesiąt dziewięć złotych, więc w tej kwocie jest to naprawdę, e, bardzo ciekawy wybór i, e, w tym przedziale, w tym zestawie, mm, według mnie jest to najbardziej optymalny. Do tego mamy tutaj Endorfy Fortis pięć, jako układ chłodzenia, płyta główna taka sama jak poprzednio, czyli M S I B siedemset sześćdziesiąt Gaming plus Wi-Fi. trzydzieści dwa gigabajty Lexarów, sześć tysięcy megaherców, oczywiście D D R pięć. Tutaj już trzeba mieć trochę przyszłościowo. Zotac GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super to jest karta graficzna dedykowana do tego zestawu. Ona już jest droższa, zobaczcie, dwa tysiące, no prawie trzy tysiące złotych bez złotóweczki. Dysk też jest, zmieniamy na nieco wydajniejszy, czyli Lexar i oczywiście większa pojemność, czyli dwa terabajty, model Lexara N M siedemset dziewięćdziesiąt z dużymi prędkościami odczytu oraz zapisu powyżej sześciu i pół tysiąca i siedmiu tysięcy czterysta, jeżeli chodzi o odczyt. Zasilacz M S I A siedemset pięćdziesiąt G L o mocy siedemset pięćdziesiąt watów, tak samo jak poprzednio, i obudowa również ten sam zestaw dwóch obudów do wyboru, jeżeli chodzi o, y, ten zestaw. A za całość zapłacimy sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt jeden złotych. Za sześć i pół tysiąca złotych możemy też kupić coś od A M D i mamy tutaj Ryzena pięć siedem tysięcy sześćset X. Do tego mamy układ chłodzenia Endorfy Fortis pięć, płytę główną na chipsecie B sześćset pięćdziesiąt od M S I Gaming Plus Wi-Fi, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM D D R pięć o taktowaniu sześć tysięcy megaherców C L trzydzieści dwa. Karta graficzna Zotac GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super. Dysk jak poprzednio, mm, Lexar dwa terabajty N M siedemset dziewięćdziesiąt, zasilacz M S I A siedemset pięćdziesiąt G L i tutaj zmieniamy obudowę na Endorfy A R X pięćset R. Oczywiście alternatywnie, e, niezniszczalna Corsair cztery tysiące D Airflow. Za całość zapłacimy sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt jeden złotych, więc możemy sobie tutaj wybierać między Intelem bądź A M D. Co wolicie. No A M D na pewno będzie bardziej przyszłościowe i zawsze można wsadzić tutaj jakiś nowszy, mm, procesor, nawet z, z nowszej generacji, która, mm, powiedzmy za rok będzie, e, w sprzedaży. Za osiem tysięcy złotych zostajemy na platformie A M D i A M pięć, natomiast zmieniamy procesor tutaj na A M D Ryzen siedem tysięcy siedemset X. Jest to jeden z tych zestawów, który jest skonfigurowany, e, tylko w bieli i obudowie akwarium. Oczywiście, mm, zestaw, e, wszystko co da się jest w kolorze białym bądź tam stalowym. Układ chłodzenia mam tutaj I O Cooler Master Master Liquid dwieście czterdzieści L, e, Core A R G B White. E, do tego dość budżetowe chłodzenie, ale do, w porządku. Do tego mamy płytę główną Asus R O G Strix B sześćset pięćdziesiąt A Gaming Wi-Fi, e, A D A T trzydzieści dwa gigabajty jako pamięci RAM, dwa razy szesnaście gigabajtów, sześć tysięcy czterysta megaherców, naturalnie D D R pięć.
Zotac GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super bądź Asus GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super Dual. Słuchajcie, tutaj trzeba zobaczyć, która karta jest graficzna dostępna. Mało jest czterdzieści siedemdziesiąt Super w kolorze białym. Te najlepiej pasują do tego zestawu. No trzeba popolować, niestety. Eee, nośnik danych to jest Lexar dwa terabajty. On nie musi być biały, z reguły jest radiator i go przykryje, e, czyli N M siedemset dziewięćdziesiąt. Zasilacz już biały, żeby było białe kablowanie, czyli Phanteks A M P G H siedemset pięćdziesiąt watów na platformie Seasonica, bardzo fajny zasilacz i oczywiście specyfikacji A T X trzy kropka jeden. Obudowa testowana przeze mnie tylko w wersji czarnej X P G Invader X Y, bardzo fajna obudowa, przestronna, całkiem niezłe chłodzenie, przede wszystkim świetnie wygląda. A za całość zapłacimy osiem tysięcy czterdzieści dwa złote. No i wchodzimy na te zestawy, gdzie nie ma jeszcze kart graficznych. Ja już zmieniłem w koszyku tutaj karty graficzne na nową generację. Także tutaj y, albo kupujemy część zestawu i grafikę dokupimy sobie po premierze. Jest to też dobra opcja ze względu na dostępność procesora A M D Ryzen siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, bądź no czekamy generalnie do dwudziestego lutego na premierę R T X-ów serii pięćdziesiąt, siedem, pięćdziesiąt siedemdziesiąt i pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, czyli, <clears throat> czyli co tutaj mamy na początek. Tak wspomniałem, A M D Ryzen siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D i on kosztuje dwa i pół tysiąca złotych z małym haczykiem na dzień dzisiejszy i jest dostępny, co ciekawe, bo zobaczcie sobie, klikamy i od początku miesiąca da się go zakupić, więc jest ok, ale jest ograniczenie, może kupić maks jedną os-, jedną sztukę na osobę, ale jest. Eee, Endorfy Fortis pięć jako chłodzenie, te procesory się bardzo nie grzeją, więc on spokojnie tutaj wystarczy. Do tego mamy tutaj M S I B sześćset pięćdziesiąt Gaming Plus Wi-Fi jako płytę główną, eee, Lexar trzydzieści dwa gigabajty, sześć tysięcy megaherców. Karta graficzna, tak wspomniałem, ona jeszcze jest niedostępna. Eee, widzicie, premiera jest dwudziestego, należy poczekać. Jaka będzie cena? No to musimy poczekać i się dowiemy. E, alternatywa też jest w postaci gigabajta i karta graficzna ma już pamięci G D D R siedem. Niestety nie ma żadnych jeszcze informacji na temat taktowań, więc trudno mi się tutaj, tutaj wypowiedzieć e, na dzień dzisiejszy, ale czekamy. Jeżeli będzie w tej cenie cztery tysiące złotych, jak zapowiadają, to myślę, że będzie ciekawie. Dysk Lexar dwa terabajty N M siedemset dziewięćdziesiąt, zasilacz M S I A siedemset pięćdziesiąt G L siedemset pięćdziesiąt watów A T X trzy kropka zero i Endorfy R X pięćset R jako budowa. A za wszystko zapłacimy dziewięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt jeden złotych. Więc, e, czekamy, nie? Za dziesięć i pół tysiąca złotych jest podobna sytuacja, e, z tym, że tutaj czekamy na inną kartę graficzną na pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, która też będzie miała premierę dwudziestego lutego, czyli mm, do dwudziestego lutego musimy niestety albo stety poczekać. E, co tutaj mamy? dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, tego mamy Navis F dwieście osiemdziesiąt jako chłodzenie, M S I B sześćset pięćdziesiąt Gaming plus Wi-Fi, e, Lexar trzydzieści dwa gigabajty, sześć tysięcy megaherców.
Tutaj wspomniana karta graficzna, no premiera dwudziestego lutego, musimy poczekać. Zakres ceny podejrzewam będzie cztery do cztery i pół tysiąca złotych. Zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. Jak wspomniałem wcześniej, producenci A i B stwierdzili, że jednak te karty będą chyba droższe niż zapowiadała Nvidia, więc okaże się dwudziestego, o ile będą dostępne. Dwuterabajtowy Lexar N M siedemset dziewięćdziesiąt, zasilacz M S I M P G A osiemset pięćdziesiąt G, osiemset pięćdziesiąt watów A T X trzy zero, to troszkę lepszy zasilacz, mm, całkowicie japońskie kondensatory, bardzo fajna jednostka z półpasywną pracą i Endorfy A R X pięćset R, e, ale alternatywa to jest Modecom Volcano Panorama Apex. Muszę Wam powiedzieć, bardzo fajna, ciekawa budowa, e, i przede wszystkim fajnej jakości. Miałem ją kiedyś w rękach, składałem. Naprawdę mała, zgrabna, ciekawa, polecam. I za całość zapłacimy, no będzie to około dziesięć tysięcy sześćset albo jedenaście tysięcy sto złotych. Zobaczymy, jak ceny się ukształtują po premierze kart graficznych. Ok, taki jeden z ostatnich zestawów, które, e, dla Was przygotowałem. Oczywiście to zestaw spersonalizowany, mm, w obudowie Lian Li O jedenaście D Evo R G B White, ale zaszły tutaj pewne zmiany. Oczywiście dodałem tutaj A M D Ryzen siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, który już jest dostępny. E, I z kolejnych zmian, no to ma-, dodałem tutaj, mm, e, GeForce'a R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt Aero O C, e, z pamięciami G D D R siedem. E, słuchajcie, ta karta kosztuje osiem tysięcy złotych, czyli nie ma tyle co kiedyś można było kupić czterdzieści dziewięćdziesiąt. E, oczywiście karta jest biała, więc ta będzie zawsze droższa i na dzień dzisiejszy jest niedostępna, także czekamy, czy będzie dostępna, czy nie, ale najlepiej kupować kartę. Możecie kupić pięćdziesiąt siedemdziesiąt, e, po dwudziestego lutego, czy tam siedemdziesiąt Ti, ale właśnie w tej wersji Aero, ta najlepiej pasuje do tego zestawu. Poza tym nie ma tutaj większych zmian. E, I dalej, nadal mamy tutaj, mm, chłodzenie wodne Lian Li Galahad dwa trzysta sześćdziesiąt T S L Inf, oczywiście R G B w wersji białej. E, Asus R O G Strix B sześćset pięćdziesiąt A Gaming Wi-Fi, oczywiście w wersji, mm, białej. E, pamięci Adata Lancer Blade, mm, trzydzieści dwa gigabajty, bardzo fajne pamiątki, niskie i o taktowaniu sześć tysięcy czterysta megaherców. E, nośnik danych to Lexar dwa terabajty N M siedemset dziewięćdziesiąt, zasilacz również biały, czyli M S I A osiemset pięćdziesiąt G L, ale tutaj też możemy się pokusić na nieco mocniejszego Seasonic Vertex G X, em, tysiąc watów. Obudowa wspomniana Lian Li O jedenaście D Evo R G B White, dwa zestawy, e, wentylatorów w trójpaku, e, czyli Unifan S L Inf i jeden ostatni na tył. No za wszystko zapłacimy nieco ponad szesnaście tysięcy złotych. Także grubo, grubo.
Zostają nam zestawy tak zwane gotowce, tak? W pierwszym gotowcu dawniej był tutaj platforma A M D i Ryzen pięć tysięcy sześćset. Tutaj teraz bardziej korzystnie wypada Silvermine X Battle Station z procesorem i pięć dwanaście tysięcy czterysta F. Oczywiście widzę, że tutaj jest nowa, ciekawsza obudowa. Zestaw jest trochę zmodyfikowany, natomiast szału też tak jakiegoś większego nie ma, ale za te pieniądze e, też nie ma co się spodziewać, że coś więcej dostaniemy. Czyli oprócz i piątki dwunastej generacji dwanaście tysięcy czterysta F dostaniemy płytę główną na chipsecie H sześćset dziesięć, szesnaście gigabajtów pamięci RAM trzy tysiące dwieście megaherców, terabajtowy S S D, sześćset watowy zasilacz sto osiemdziesiąt plus brąz i kartę graficzną R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti. Więc jak za te pieniądze jest ok. Na pierwszy komputer dla dzieciaka, czy nawet dla takich niedzielnego gracza, to myślę, że spokojnie. Jeżeli chodzi o przedział cenowy około sześć tysięcy złotych, zestaw jest ten sam co poprzednio, czyli i piątka czternaście tysięcy czterysta F, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM, oczywiście płyta główna z chipsetem Intel B siedemset sześćdziesiąt, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM D D R pięć, oczywiście w dwóch kościach, to jest miło, że tak zrobili, nie dali jednej kości, terabajtowy S S D, osiemset pięćdziesiąt watowy zasilacz z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold, więc to jedna plus, i karta graficzna czterdzieści sześćdziesiąt Ti od Nvidia. Całość oczywiście zamknięta w budowie Fractal Pop-Up i ładnie to wygląda z dedykowanym chłodzeniem. Nie mamy tutaj żadnego boksowego chłodzenia, które nam będzie szpecić cały wygląd. Za całość zapłacimy pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych. No i ostatni zestaw za osiem i pół tysiąca złotych. Słuchajcie, tutaj mamy i siódemkę czternaście tysięcy siedemset F, bardzo fajny procesor. Do tego płyta główna standardowa jak poprzednio, czyli B siedemset sześćdziesiąt, ale mamy już sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM D D R pięć, sześć tysięcy megaherców, terabajtowe S S D, aczkolwiek wolałbym tutaj mieć może trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM, ale jednak dwuterabajtowy dysk, no ale okej, niech tak zostanie. osiemset pięćdziesiąt watów zasilacz osiemdziesiąt plus Gold i e, Nvidia GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super. Oczywiście wszystko zamknięte jak poprzednio w obudowie Fractal Pop-Up i z dedykowanym chłodzeniem powietrznym na procesor, a za całość zapłacimy osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych. No jak widzieliśmy, zestawy są dość ciekawe, natomiast okazuje się, że no nie ma tych kart graficznych jeszcze, musimy tutaj się uzbroić w cierpliwość, czekajmy, czekajmy, myślę, że będzie warto, tym bardziej, że karty mus-, mają być troszkę tańsze i mm, będą wydajniejsze. Jeżeli chodzi o A M D Ryzen z pamięciami X trzy D, jak widać jest dostępność, cena no niestety nie jest najniższa, musimy z tym na razie żyć, zobaczymy co będzie w przyszłości. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy proponuję nie składać komputerów tych droższych zestawów powyżej tam sześciu tysięcy złotych, ewentualnie poczekać z zakupem samej karty graficznej. Natomiast jeżeli macie dostępnego już swojego upatrzonego, ukochanego Ryzena siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, no to bierzcie oczywiście, póki jest dostępny, ale na resztę proponuję poczekać. Tyle ode mnie, dziękuję za oglądanie. Jeżeli materiał się podobał, to oczywiście łapeczka w górę, subik i dzwoneczek, żeby Cię nic nie ominęło. No i widzimy się za miesiąc. Na razie, cześć.